Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Gamer Mermaid. No i dzisiaj chciałabym właśnie dodać osobę, która mnie przed chwilą o to prosiła. Okej, to jest podobno nowy. Okej, moja lista znajomych jest pełna. To było stare konto, dlatego to stare konto usunę. Okej, dlatego tam było chyba pusto. Dobrze. I dodam. Okej. Dobrze. No i teraz zobaczymy, co robią moi simowie. Nie mam chyba żadnej nowej misji. Także będę, myślę, kontynuować tutaj relację Phoebe i Mike'a. No i mam nadzieję, że uda mi się w końcu zaręczyć. Dobrze. Rachel już ukończyła. Dobra. Okej. Dobrze. Aha, bezlitośnie kompanii, ale oni chyba się coś u nich zmieniło. To są starzy rywale. A zastanawiam się nad zmianą wyglądu. To moje zdjęcie z sklejoną twoją twarzą. <laughs> Okej, dobra. Phoebe i Mike skończyli długie spotkanie. I oni też chyba weszli, aby mi się udało, że nowy poziom. Okej, rozmyślaj. Dobra, to gdzie jest Mike? Mike znowu sobie poszedł. No teraz kliknęłam na Rachel przez przypadek. Chciałam kliknąć na łóżko. Dobra, to może to. Dobra. Rachel rozmyśla nad istnieniem obcych. No, Mike jak zwykle poszedł na rynek. Gdzie jest Mike? No, o jest. Okej, zostańcie ckliwymi sympatiami. To już będzie chyba 8. poziom, no więc <laughs> najwyższa pora, żeby się zaręczyli. Mam nadzieję, że właśnie po tym wydarzeniu się uda. Dobra. Postaram się to ukończyć szybko. W miarę możliwości. Tutaj Rachel u nich tańczą. Rachel ukończyła. Dobra. Mam jeszcze trzy zwykłe wydarzenia.
I 3 krótkie spotkania. A Rachel zepsuła łóżko. Super. Dobra. Czy wtedy Rachel będzie musiała zrobić krótkie spotkanie? Dobra. Ona powinna sobie sama poradzić. Ja tutaj pomogę Phoebe i Mike'owi. Okej, trochę za bardzo się oddaliło. Tak wygląda mój dom teraz. Moje drugie piętro. Okej. Mam nadzieję, że uda nam się to ukończyć w czasie. Szkoda, wiecie, że nie ma jakichś takich fajnych misji. No ale cóż. Okej, Phoebe się kończy powoli energia. Także będzie musiała wziąć drzemkę. Dobra, niech się zdrzemie trochę. No, szybko całkiem się <laughs> udało.
Dobra, zostały nam 2 godziny. Okej, podejmij ryzyko. Nie, nie udało się. Szkoda. Okej, słuchajcie, trochę to przyspieszyłam. No więc film została jeszcze godzina i muszę wam <laughs> powiedzieć, że przez przypadek nie wiem, co się stało, ale na moment w ogóle wyszło z Simsów. No ale na szczęście udało mi się wrócić z powrotem. Bo już się bałam, wiecie, że znowu jakaś aktualizacja. Okej, słuchajcie, także kontynuujemy. Mam nadzieję, że Phoebe już niedługo to ukończy. Rachel też już prawie ukończyła. Dobra. Okej, udało się. Tutaj zepsuli. Okej, zostało 26 minut. Okej, jestem z powrotem. Phoebe powinna zaraz to ukończyć. Rachel już ukończyła. Dobra, mam nadzieję, że zdążymy. O, niespodziewany wybór, ciekawe. O, ostatnie problemy w związku. Okej. No więc myślę, że szybko się wymknę, bo nie chce mi się za to płacić. No więc, no w sumie, jeżeli chodzi o przyjaciół, to no Phoebe można powiedzieć, że miała pewne problemy w związku z Mike'em, to znaczy dokładnie Mike nie chciał właśnie się ożenić, bo po rozwodzie już nie chciał drugiego ślubu. Okej, no i udało się ukończyć.
Okej. O, dobra. Czyli zostali ckliwymi sympatiami? Okej. <laughs> Okej, <laughs> Międzynarodowy Dzień Czosnku. Okej. Dobra, zobaczmy teraz, czy uda im się zaręczyć. Spróbujmy, że Phoebe kliknie na Mike'a. O, następny rozdział się nazywa Zachwyceni, Zakochani. Dobra, zobaczmy.